Cześć, witam wszystkich na Santorini. E, przyleciliśmy tutaj na Sylwestra i jest trochę zimno. E, miało być dwadzieścia stopni, jest dwanaście. Ale no nic, idziemy dwie godziny e, z Firy do Ajoi. No. Ale znaleźliśmy ładne miejsce na zdjęcia. Naprawdę, tam chyba jest, nie wiem szczerze, Ajoa? Chyba? To jeszcze mamy kawałek do przejścia. I tutaj jest hotel Kavotago, e, Chodakowska polecała <laughs> i fajnie się prezentuje. Ale no e, nic, będziemy iść dalej, mamy jeszcze koło godzinki, ale naprawdę widoki na Santorini, czy latem, czy zimą, są przepiękne, więc wszystkim polecam. Jednakże zimą, no pogoda może być różna. Udało nam się dotrzeć do Oi. Dwie godziny szliśmy, w sumie jeszcze mamy kawałek tam do e, samego klifu. Ale no, jest tutaj znak Welcome to Oi, więc udało nam się. E, ogólnie polecam wam iść na pieszo, ale e, jest problem taki, że po prostu auta jeżdżą. Pewnie w sezonie jest ich więcej, więc trochę niebezpiecznie, ale no zawsze więcej się zobaczy, jak się idzie na pieszo, niż się jedzie. E, no, witam wszystkich kolejnego dnia. Dzisiaj idziemy do miasta Fira coś zjeść, do Enigma Cafe. Czytaliśmy, że ma dobre opinie, mam nadzieję, że będzie otwarte. Ogólnie to wszystko jest tu zamknięte, więc jest to wymarłe miasto. Santorini, szczerze mówiąc, no nie żyje za bardzo poza sezonem. My właśnie po Do portu. Tam też jest kolejka, więc można sobie zjechać i wjechać. <laughs> Może wjedziemy, zobaczymy. Chociaż no, powiem wam, że w sumie męczące te schodki trochę. A jeszcze nam trochę zostało, a jeszcze trzeba będzie wrócić.
Trzeba uważać, patrzeć na drogę.
Więc <laughs> no, bo są takie jednak trochę poniszczone, więc trzeba serio uważać. Ale no tak jak mówiłem, pustki, wszędzie pustki. Więc nikogo nie ma. <laughs> Jesteśmy sami w firze. I doszliśmy do portu. Tak się prezentuje. Spoko, tutaj są jakieś restauracje, które pewnie są czynne w sezonie. To jest jakaś jedna, która jest teraz czynna. Zobaczymy, co tam mają. Nie wygląda co fajnie, <laughs> ale zobaczymy, może będzie ok. Cześć, witam wszystkich na Santorini. Dzisiaj mamy Sylwester, więc e, będziemy imprezować. Pra- prawdopodobnie tutaj spędzimy czas do dwudziestej czwartej, ponieważ potem zamykają, a potem mamy zamiar uderzyć na klub. Dzisiaj jest w miarę ciepło, pierwszy raz <laughs> udało mi się zdjąć kurtkę, płaszcz. I w zasadzie powiem wam, że nawet w krótkim rękawku byłoby całkiem spoko, jest około piętnaście stopni i słońce. Jutro ma być podobno cieplej, więc zapowiada się całkiem, całkiem nowy rok. No i nic. Będę wam pokazywał, jak wygląda spędzanie Sylwestra i Nowego Roku na Santorini. Gdzie wszystko jest tutaj pozamykane. Po prostu off sezon totalny. Ale no przynajmniej nie ma ludzi na ulicach. Tutaj coś jest otwarte. Nawet słoneczko świeci dzisiaj, więc fajny dzień. Ogólnie trochę się zdziwiliśmy, ponieważ klub otwierają o dwudziestej czwartej trzydzieści, więc jak na Sylwestra trochę dziwnie. Ale wcześniej chyba pójdziemy po prostu sobie do baru, no bo <laughs> nie wiem, co mamy robić. cztery godziny przynajmniej. Trzeba sobie znaleźć jakiś czas. Już nie będziemy siedzieć w pokoju. <laughs> Znowu spotkaliśmy osiołki. E, oni chyba je używają tutaj do przenoszenia. Mi się wydaje, że naniosą jakiś gips czy coś, nie wiem, beton. <laughs> Nie wiem, nie znam się, ale no, bo auta tutaj nie wjadą, więc pewnie dlatego po prostu używają osiołki. Tak w sumie nietypowo.
Za mną znajduje się e, kościółek, który występuje w Stowarzyszeniu Wędrujących Dżinsów. Tam jedna z czterech głównych aktorek e, maluje tą kapliczkę, czy tam rysuje. E, no i tam ogólnie macie kalderę. Robi to wrażenie naprawdę, tutaj macie słonko i idziemy sobie pochodzić, bo jest dzisiaj naprawdę fajna pogoda w końcu. No i będę wam pokazywał wszystko, jak to wygląda. A i przeczytałem, że wszystkie domki są co roku odmalowane, dlatego właśnie ciekawi mnie, czemu ten kościółek nie jest, bo jednak wyróżnia się trochę z otoczenia, <laughs> ponieważ no wszystko jest jako tak nowe, a tutaj jest nieodnowione, a to w centrum stolicy w zasadzie. No ale i tak jest bardzo piękny, więc można wybaczyć. <laughs> Witam wszystkich w dwa tysiące dwudziestym, w Polsce jeszcze jest dwa tysiące dziewiętnasty, a my na Santorini z muzyką Mamma Mia świętujemy nowy rok. Mamy nadzieję, że lepszy, chociaż ten był świetny, ale no zawsze może być lepszy. I e, za jakieś dwadzieścia minut lecimy do klubu. E, teraz w sumie byliśmy w jakiejś knajpie na jedzeniu, stwierdziliśmy, że można coś zjeść, ostatni posiłek e, w dwa tysiące dziewiętnastym. No ale nic, szczęśliwego nowego roku i spełnienia marzeń. Właśnie wyszliśmy z Enigmy, powiem wam, świetny klub, wszystkim polecam i nie wiem, kto pisał, że Santorini nie jest na Sylwestra, ponieważ uważam, że jest na Sylwestra, ponieważ no ja jeszcze da- dawno nie bawiłem się tak dobrze w klubie. I e, o dziwo, w sumie Grecy nie tańczą tak do końca, ale i tak warto, uważam, iść, bo można sobie samemu potańczyć, była świetna muzyka, e, dam wam kilka wstawek zresztą, naprawdę polecam wszystkim.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love.
Here I stand.
Cześć, witam wszystkich ostatniego dnia z Santorini. E, dzisiaj jest wietrznie, ale słonecznie. Ogólnie e, zimą jest dosyć wietrznie tutaj. I powiem wam tak, e, my przez ostatnie trzy cztery dni chodziliśmy sobie do takiej e, fajnej piekarni. Właśnie za dwa trzy euro można naprawdę zjeść sobie spoko jedzenie. Nie trzeba wydawać piętnastu jak w restauracjach każdej na Santorini. E, wiadomo, widoczki, ale w sumie można sobie kupić i iść sobie zjeść gdzieś, gdzie jest fajny widok. E, no i zaraz wam pokażę, jak to wy-, e, jak wygląda nazwa tej restauracji, żeby... Naprawdę polecam wszystkim, no. Nie tak? Nie, nie umiem tego przeczytać, jakiś Malwas, nie wiem. No, ale bardzo polecam w każdym bądź razie. Dojechaliśmy właśnie do Oi i za transport daliśmy jeden przecinek osiem euro, więc myślę, że spoko. Jechaliśmy jakieś piętnaście minut z Firy. E, za mną są te słynne kościółki z niebieskimi dachami. I powiem wam, że robi to wrażenie, naprawdę wszystkim polecam. Oja jednak jest, e, chyba ładniejsza od Firy trochę, ale obydwie są bardzo piękne.
Flashing light, heard a whisper in the night, and it said.